To jest Trans Info Podcast. Przy mikrofonie Dorota Ziemkowska-Owsian.
Nie tak dawno temu do floty w Polsce dołączyli elektryczną Scanię, która jest używana do przewozu kontenerów na trasie liczącej około dwieście siedemdziesiąt kilometrów. Jak zmieniły się planowanie tras i czasu pracy kierowców oraz współpraca z klientem? Opowiada Michał Kubalok z firmy Schavemaker. Rzeczpospolita wieszczy, że klienci muszą się nastawić na wzrost cen transportu w kontekście tego, że i przewoźnicy, i operatorzy logistyczni inwestują mocno w elektryczne napędy, a one są droższe od dieslowych. Zgadza się pan z tym?
No, nie da się ukryć, że elektromobilność, tak samo jak wszystkie nowinki technologiczne, generalnie wiąże się na chwilę obecną z większymi kosztami, tak samo jak z różnymi rozwiązaniami, które obniżają emisyjność. Wszystko, co, co, co jest ekologiczne, niestety jest pewnym novum i, i, i to, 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 to jest droższe. No pytanie, jak, jak mocno to wpłynie na takiego odbiorcę końcowego i ile taki odbiorca ze swojej strony będzie chciał za coś takiego zapłacić.
A jaka jest odpowiedź na to pytanie?
Zdecydowanie to zwiększa koszty, także to się nie, nie, nie da ukryć tutaj, że, że to jest usługa, która jest droższa.
No właśnie, tylko czy klienci będą na to gotowi, bo też nawet państwa firma w jednym z komunikatów przyznała, że nie spodziewacie się, żeby ceny tych elektrycznych napędów spadły do poziomu dieslowych. Czyli trochę liczycie się z tym wzrostem, prawda? Jeżeli dalej będę, będą inwestycje we flotę elektryczną, pytanie, czy klienci też są na to gotowi, czy klienci będą chcieli wziąć na siebie na przykład część tych podniesionych kosztów.
Mhm. Nasi klienci to głównie są producenci. Oni też mają swoich klientów, czyli konsumentów najczęściej, czyli naszych zwykłych Kowalskich. Więc to jakby jest pytanie, ile taki zwykły Kowalski będzie w stanie zapłacić za to, żeby ten towar, który trafia na, na półkę sklepową, był dowieziony w taki sposób, aby on był bardziej ekologiczny. Wiemy, że już na dzień dzisiejszy w sklepach mamy produkty, które pochodzą z ekologicznych źródeł i one widać ewidentnie, że jest ta różnica w cenie. Pytanie, czy jeżeli jesteśmy w stanie zapłacić za jajka, które pochodzą z ekologicznego chowu, na przykład trzydzieści procent więcej, czy będziemy w stanie też zapłacić za to, żeby one dojechały do, na tą półkę sklepową w, w ten ekologiczny sposób przy zmniejszonej emisji.
Także no, na dzień dzisiejszy to jest jeszcze początek tej drogi, myślę, do, do niskiej emisyjności, zeroemisyjności. My można powiedzieć, że przez to, że wprowadziliśmy niedawno taką ciężarówkę elektryczną tutaj w Polsce do usług, to, to jesteśmy takimi no, prekursorami troszeczkę, to jest, to, to jest ciągle nowość. W, i, i jest, to musi być gro-, to musi być klient też tak, który będzie chciał faktycznie takiej usługi, tak, bo to nie jest na dzień dzisiejszy, jest to jeszcze powszechne, że wszyscy klienci chcą takiego rozwiązania.
Jasne, o tej, o tej Scanii za chwilę, za chwilę jeszcze porozmawiamy. Proszę mi powiedzieć właściwie po co dzisiaj firmy takie jak, jak pańska inwestują w te napędy elektryczne? No bo na przykład korzyści stricte finansowych raczej za wielu nie ma. I nie jest to tylko moje zdanie, bo nawet Raben w, w, w rozmowie ze mną przyznał, że na ten moment korzyści finansowych nie widzi. To są innego rodzaju korzyści. Oni byli w stanie wskazać, a, a pan jest w stanie?
Droga do niskiej emisyjności u nas w firmie zaczęła się już dobrych parę lat temu. Na dzień dzisiejszy w Polsce naszym wiodącym produktem jest transport intermodalny. My mamy własne połączenie kolejowe między Polską i Holandią, które realizujemy od pięciu lat. Jesteśmy teraz na dzień przed wprowadzeniem piątego takiego połączenia, pięć po-, połączeń tygodniowo. I ten samochód elektryczny jest jakby uzupełnieniem tego transportu intermodalnego w naszym przypadku. I jest to jakby wzbogacenie naszej oferty, wyjście naprzeciw oczekiwaniom klientów. Tutaj akurat jest to, jest to klient, który był już obecny w, w naszej firmie, w naszym portfolio i chcieliśmy go zaciekawić tym, w, że, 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 że właśnie możemy takie rozwiązanie dla niego zbudować. Więc jakby tutaj tej korzyści finansowej faktycznie ja też nie widzę na dzień dzisiejszy dla nas jako przedsiębiorstwa, że, żebyśmy więcej na tym zarabiali, ale jest to jakby poszerzenie oferty dla, dla naszych klientów.
No właśnie, czyli tutaj inicjatywa wyszła trochę, rozumiem, ze strony klienta, tak? Czy klient wprost powiedział, że życzyłby sobie, czy byłby zainteresowany w ogóle transportem realizowanym przez ściśle samochód elektryczny, czy chodziło mu o napędy nisko- czy zeroemisyjne?
Ten klient akurat szuka rozwiązań niskoemisyjnych i to, to jest też jego strategia, którą realizuje od, od wielu lat i u niego właśnie myśmy już oferowali ten transport intermodalny, L N G, bio-L N G, ale akurat to było tak, że z tym samochodem elektrycznym myśmy go zainteresowali, bo temat zaczęliśmy dość dawno już, bo dwa lata temu, ale to było jeszcze przed momentem, jak pierwsze ciągniki siodłowe elektryczne miały się pojawić na rynku.
I ten klient akurat jest zlokalizowany sto trzydzieści kilometrów od naszego terminala i tu widzieliśmy, że, że jeszcze na początku nie było takiego, tak, takiego pojazdu, który byłby w stanie oferować taki zasięg, dlatego troszeczkę czekaliśmy. Dopiero w czerwcu tego roku ten pierwszy pojazd tutaj w Polsce się pojawił.
A jakie jeszcze inne korzyści wynikające z zastosowania elektryków pan widzi? Dalsza część rozmowy dostępna jest dla użytkowników premium. Dołącz do nich, jeśli chcesz mieć dostęp do pełnej wersji wszystkich podcastów Trans Info.